Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość.
Witam Was wszystkich turbo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, może inaczej, dzisiejszy odcinek zacznę dla Was pewną taką historyjką. Otóż słuchajcie, ostatnio sobie przeglądałem mojego Switcha po prostu, nie? Patrzyłem, jakie ja mam tam giereczki, nie? Na tym Switchu, jeszcze na jego dysku, na tej karcie SD mojej, nie? No i tak przeglądam, przeglądam, no i patrzę sobie, mówię, kurde, czemu ja mam Blazing Chrome na dysku? Przecież ja tą grę mam w pudełku, nie? I tak do mnie dotarło, że wcale nie mam w pudełku. No i potem mówię, a dobra, to usunę, bo przecież zrobiłem recenzję już na kanał, nie? I też się w nią nagrałem. Patrzę na kanał. Nie ma recenzji, słuchajcie, nie? I byłem mega wręcz zdziwiony, naprawdę potwornie wręcz zdziwiony, słuchajcie, ponieważ to, że byłem pewien, iż mam tę grę w pudełku oraz to, że byłem pewien, że będzie ona i że jest ona na kanale, słuchajcie, to oznacza, że gra była zajebista, nie? No i postanowiłem dla was ją zrecenzować, słuchajcie, więc jak tylko się dowiedziałem, że na kanale nie ma tej recenzji, no to od razu odpaliłem tytuł, przeszedłem go jeszcze jeden raz, tak, żeby sobie go odświeżyć, co nie było takie łatwe, dlatego zaraz do tego przejdziemy. No i przychodzę do Was z recenzją. Słuchajcie, Blazing Chrome to gra, która jest jednym z najlepszych, bo ciągle walczę w myślach, czy jest lepsza od Iron Meat, czy nie. Najlepszych takich kopii kontry tej Alien Wars, powiedzmy, i słuchajcie, Hard Corps, nie? Czyli tej takiej dość klasycznej, tak? Czyli wiecie, tutaj nasze postaci nie mają jakichś wyszukanych ruchów i tak dalej, nie wiadomo czego. Rozgrywka jest mega klasyczna. No i zacznijmy, słuchajcie, może od tego w ogóle, co to jest za gra. Jest to, tak jak wam mówiłem, shooter 2D z bardzo mocno takim korowym, kontrowym gameplayem, czyli nasi bohaterowie mogą biegać, skakać, robić wślizg, ten akurat nie zawsze był w kontrze, zatrzymać się w miejscu i wiecie, tam strzelać tylko w takim kierunku, w jakim będziemy my chcieli to robić. Znacie tą funkcję tam stawania i celowania gnatem w tego typu tytułach. Będziemy oczywiście też zbierali sobie bronie. Broni mamy 4 do wyboru, znaczy tam w sensie 4 oprócz naszej podstawowej, które możemy nosić przy sobie. W, moi drodzy, trakcie poziomów będziemy walczyli zarówno z sub-bossami, a także z bossami. Powiedzmy trochę na temat w ogóle jeszcze tego gameplayu. Słuchajcie, w grze na samym początku mamy 4 poziomy do wyboru. Każdy z nich jest na odpowiednim poziomie trudności, są łatwiejsze, są trudniejsze. Później kolejne 2 poziomy odblokowują nam się dopiero jak ukończymy te 4, tak? Czyli w wypadku wyboru tych pierwszych 4 mamy tą dowolność, ale później już takiej dowolności mieć nie będziemy. Plansze są, moi drodzy, absolutnie zajebiste, są bardzo zróżnicowane, w każdej z nich dzieje się dużo, tak? To nie jest tak, że idziemy z punktu A do punktu B i to wszystko. No, w sumie trochę tak, ale starają nam się to jakoś urozmaicić. Słuchajcie, raz będziemy jechali na motorze, tak, w trakcie poziomu. Chyba wszyscy to kochamy. Drugi raz na jakimś takim unoszącym się stateczku. Trzeci raz będziemy chodzili w trakcie poziomu mechem, który będzie miał wiertło. Jeszcze innym razem jakimś mechem, to są takie sekwencje po prostu, nie? Mechem, który będzie miał laser. W jeszcze innym wypadku kamera się odwróci za nasze plecy i będziemy na takim latającym mechu fruwać. To jest naprawdę zajebiste i te poziomy też są zróżnicowane pod kątem klimatu. Mamy oczywiście, wiecie, bazę obcych, mamy oczywiście, słuchajcie, jakieś takie tereny bardziej otwarte, tereny zimowe, czy w sensie plansza w klimacie zimowym. Jest oczywiście plansza na pociągu, ale akurat poziomy z pociągami w tego typu grach są zazwyczaj dobre, nie? I tutaj też tak jest. I też te poziomy, moi drodzy, wyglądają zajebiście, trzeba przyznać, tak? W tle dzieje się bardzo dużo, oczywiście do grafiki zaraz sobie przejdziemy, ale to wszystko sprawia wrażenie takich bardzo dopracowanych plansz, tak? W których jedna rzecz postępuje po drugiej i jest to taka ewolucja naturalna, typu, nie wiem, wiecie, walczymy z bossem, on nam gdzieś tam spadnie w pidziec, to później powraca, wspinając się i nas goni, nie? Naprawdę ekstra, plansze są bardzo dobre. I też, moi drodzy, tutaj oczywiście należy powiedzieć sobie o tym, że plansze są, to jest chyba dobry moment na to, trudne. Ta gra jest ogólnie trudna i to jest bardzo trudna, tak? To jest poziom trudności taki na maksa, słuchajcie, oldschoolowy. Czyli, moi drodzy, są na planszach sekwencje, w trakcie których będziemy ginęli nie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tylko kilkanaście. Ilość oczywiście continue jest ograniczona, jeżeli gracie na poziomie trudności normalnym. No i słuchajcie, generalnie rzecz biorąc to wygląda tak, że niektórych sekwencji będziecie musieli się uczyć na pamięć, żeby je przejść, nie? Czyli wiecie, z lewej strony, słuchajcie, spada na nas robot, z prawej strony, moi drodzy, zaraz tutaj biegnie jakiś klient, który będzie chciał nas odpalić. Ciągle coś się dzieje i musimy sobie wyuczyć się w głowie pewnych schematów, którymi poruszają się przeciwnicy, tylko wtedy będziemy mogli przejść dalej. A sami przeciwnicy też są zajebiści, to trzeba przyznać. Mamy od żołnierzyków do całej gamy przeróżnych robotów, słuchajcie, jakichś, wiecie, pojazdów, helikopterów, mecha samolotów, mechów takich, którzy wyglądają jak takie duże zbroje chodzące, w sensie jakby ludzi w takich dużych kostiumach, jak i zarówno ogromne, gigantyczne, momentami zajmujące nawet pół ekranu maszyny, z którymi będziemy musieli walczyć, tak? Tutaj przeciwnicy są naprawdę super, a także oczywiście nie zabrakło też tego elementu kosmiczno, powiedzmy, mutantowego, tak? Który Często się pojawia właśnie w tego typu tytułach. Co jeszcze, moi drodzy, mogę wam powiedzieć na temat tej gry? Bossowie. No to trzeba wspomnieć o bossach. I tutaj powiem wam tak, że bossowie są dobrzy, ale bez tam jakichś szaleństw, nie? Jest zajebisty mechapająk, jest na przykład bardzo fajna walka, słuchajcie, z takim ogromnym, nawiązującym do Contra Hard Corps właśnie cyborgiem na budynku. Jest trochę tych starć, są, wiecie, w każdej planszy jest sub-boss, jest później też główny boss i one są dobre, <clears throat> ba, są nawet bardzo dobre, ale w takim handdownie, w takim, słuchajcie, na przykład Iron Micie bardziej mi się to podobało, nie? Wiecie, o co chodzi. Widziałem lepsze, ale też są bardzo, ale to bardzo dobre. Pójdźmy dalej. Gra ta jest hardkorowa, tak jak wam mówiłem, jest bardzo trudna, naprawdę cholernie trudna, ale też w taki sam hardkorowy i fajny sposób nas nagradza, ponieważ, moi drodzy, w grze mamy ogólnie rzecz biorąc na początku dwie postaci do wyboru. Są przezajebiste. Jest to człowiek robot, czy no, człowiek robot, jest to cyborg, któremu ktoś przyczepił irokeza ze szczoty do zamiatania na głowie. Jest takim punkowym cyborgiem, zajebisty, wiecie, ogromny, wygląda świetnie. Jest babeczka w różowych ciuchach z blond włosami, która żuje gumę, co też no jest po prostu to jest świetne, genialne, nie? Oni są super, ale to nie wszystko, moi drodzy, ponieważ za przechodzenie gry dostajemy także postaci, które są zablokowane normalnie i nie trzeba za nie płacić hajsu, nie trzeba niczego grindować 100 godzin, trzeba po prostu przejść grę i zdobywamy babeczkę, która ma piąchy, którymi uderza, tak na taki krótszy dystans, a także ninja, słuchajcie, gdzie gameplay zamienia się w grę pokroju trochę starych Ninja Gaidenów, nie? To jest przezajebiste, ponieważ o tyle, o ile dwiema pierwszymi postaciami gra się w miarę podobnie, tak potem już dodanie tego ninja mocno nam zmienia rozgrywkę, nie? Więc to jest tytuł, z którym naprawdę, jeżeli lubicie tego typu gry, no to będziecie spędzali z nim mega dużo czasu. Ale powiedzmy jeszcze wspaniałe rzeczy, słuchajcie. Kolejna rzecz, o której chciałem wam powiedzieć, no to absolutnie rewelacyjny, ten genialny klimat, słuchajcie, taki retrofuturystyczny i to na to się składa cała masa rzeczy. Zarówno jakieś tam napisy na ekranach typu danger, danger, wiecie, jakieś takie briefingi przed misjami, to jest też zajebiste. Cała ta mapa wyboru plansz kojarzy mi się w ogóle z takim tym wyborem, czy w zasadzie nie wyborem, tylko z takimi planszami, które nam się pojawiały w Contra Hard Corps też, nie? Co jeszcze, moi drodzy, gra posiada również zajebistą, ale to podkreślam, to zresztą pewnie widzicie, oprawę graficzną, tak? Nie wiem, czy będę wam tutaj o tym, mam jakieś gameplaye z CRT efektem, ale efekt CRT jest zrobiony dobrze, a to rzadko się zdarza w tego typu tytułach, jeżeli chcemy go włączyć, a z wyłączonym, który jest trybem domyślnym, no gra po prostu nam, że tak powiem, chlasta nas po ryju zajebistymi pikselami. Postaci są bardzo, ale to bardzo szczegółowe. Ten cyborg, którym gramy, no jest po prostu przepięknie wypikselowany. Tak samo reszta postaci, bossowie są mega szczegółowi, słuchajcie. Widać, jak tam, wiecie, mają mniej energii, to Dym z nich idzie, są czerwoni, mają masę ruchomych elementów, robią wrażenie. To gra, szczerze mówiąc, chyba wygląda moim zdaniem lepiej niż na przykład Huntdown i lepiej niż na przykład ten Iron Meat, nie? To trzeba przyznać, że pod kątem tej oprawy graficznej zajebiście to jest zrobione, nie? Co jeszcze? Oprawa muzyczna jest też 10 na 10. Są to takie synthwave'owo, oldschoolowo, takie klimatowe, w sensie oldschoolowo klimatowe? What the fuck? Nigdy nie byłem dobry w opisywaniu muzyki. Zajebiste synthwave'y w klimacie kina lat 80., tak? I automatów. Jak będzie leciała muza w tej grze, to będzie się po prostu rozpływać i czuć jak nastolatkowie. Przynajmniej ja tak mam, jak wiecie, jestem już starym chujem, nie? A gram w ten tytuł. Moi drodzy, co jeszcze? Kanapowy koop dla dwóch graczy, tak? To jest też w tym tytule. Świetna grafika, świetna muzyka, to Wam mówiłem. To chyba tak naprawdę tyle, nie? Blazing Chrome, moi drodzy, podsumowując, to mega hardkorowy, bardzo wymagający, bardzo wymagający, to sobie musicie podkreślić, świetny shooter, moi drodzy, 2D, który doskonale wpisuje się w ten ranking tych najlepszych gier z tego gatunku, czyli tych modern 2D shooterów i śmiało może stawać w szranki z takimi hitami jak mój ukochany Huntdown, jak zajebisty Iron Meat, jak, słuchajcie, bardzo ciekawa kontra Galuga ostatnia też, nie? Od której Blazing Chrome jest moim zdaniem lepszy, tak? No jest tych gier dużo, a Blazing Chrome na ich tle naprawdę błyszczy. I teraz czas na ocenę, ale w trakcie mówienia o tej teraz grze przypomniało mi się, że miałem powiedzieć o jedynym minusie, który w tej grze zauważyłem. Jedynym, moim zdaniem, to nie do końca podobają mi się bronie. Mamy jakieś, wiecie, ładowane laserki, granatniki, karabinek i tak dalej, okej, ale brakuje mi czegoś takiego, czegoś zajebistego. To jest jedyny minus tej gry i jako że w takim razie ta gra ma tylko jeden minus, jeden, słuchajcie, minus, ponieważ gdyby nie te bronie, gdyby może jeszcze coś, nie wiem, musiałbym pomyśleć, co mogliby dorzucić, no to dałbym jej 10 na 10, tak? A w takim wypadku moja ocena tej gry to 9 z minusem na 10, tak? 9 minus na 10, prawie ideał dla wszystkich miłośników old schoolu, retro, shooterów. Tytuł absolutnie wręcz obowiązkowy, musicie go po prostu mieć. Tak jest zajebisty i serdecznie Wam go polecam, a ja wracam do grania, ponieważ planuję przejść ją jeszcze na normal Shinobi. A to nie jest takie łatwe, bo na easy nim wszedłem ledwo, nie? Pozdrawiam, cześć.